Dobra, to jadę może znowu do tego hotelu. Moim nowym autem, które wczoraj dopiero kupiłem. Mam nadzieję, że ten pijany sprzedawca, ee, znaczy ten Włodzimierz, nie będzie figlował pajaca. Mnie aż ciekawi, czy ten e, sprzedawca aut, e, czy ten sprzedawca aut dalej chce pana Troka zjeść. Nie wiem. O kurde. I ciekawi mnie, czy ten Gaben jest w ogóle dalej sprzedawcą aut. Ale to się zobaczy. Dobra. Tu idziemy. Ale to auto jest szybkie. Brum, brum. Ojejku. Dobra. Jeszcze... O, fuck. Dobra, ale spokojnie. Dobra, tutaj na szczęście auto... Tutaj na szczęście widać, jak bardzo auto się zniszczyło. Tu pisze, że tylko pięć procent, że dziewięćdziesiąt pięć tu pisze, a było wcześniej na sto, więc właśnie, dobra. A, a się boję zobaczyć, co jest u tego Włodzi. Dzień dobry.
Dzień dobry. No co?
Eee, czemu pan tutaj ma powieszonego księdza? I co to w ogóle jest?
To jest mój zwierzak, headcrab.
Wie pan, że jak on ugryzie na przykład ten headcrab te beczki, to one wybuchną?
Jakie beczki?
No te!
A, sorki. Niech pan go nie bije.
Nawet go nie dosięgnąłem.
Ale niech pan go nie bije. To jest mój e, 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 ksiądz.
Aha.
Oj, sorry, pierdło mi się.
O jest. <laughs> Jak tu śmierdzi. Dobra, poproszę klucze do numeru dwieście jeden.
Dobrze.
Już podaję. Oj, sorry, nie ten głos.
O, ten głos.
Jezus Maria. Dobra, dziękuję.
Dziękuję.
No okej.
I pan tu nie wchodzi.
Dobra, do widzenia. Niech pan wyniesie te beczki tego headcraba, bo to jest zagrożenie życia. Headcraby są trujące. I beczki wybuchające są niebezpieczne.
Dobra. O, moje ziemniaczki.
Nie wierzę. Dlaczego wszyscy w tym mieście są pijani?
No dobra. Wchodzimy do dwieście jeden. Okej. Okay. Monitory. Łóżko piękne. Ech, kurde, czemu ta foto jest taka jasna? Dobra. Poglądam sobie może najpierw telewizję. Okej. Zaraz chwila, gdzie jest pilot? No dobra, nie chcę mi się szukać. Wyjdę na balkon. Fajnie w sumie. No dobra. To ja nie wiem, posiedzę sobie może na jakiejś sobie... Ten dywan jest w ogóle bardzo ładny. Okej. W ogóle znowu chyba zapomniałam telefonu ze sobą wziąć. Aha, najgorzej. Ale dobra. Nie wiem, wyjdę na razie. Okej. A to co? Dowc. Nie wiem, pewnie jakiś typek to napisał. No okej. Okay. Dobra. Pan jeszcze tego nie wyniósł.
Nie, po co?
A, no co? No dobra. To ja, to ja nawet nie wiem. Dobra, pójdę gdzieś może na spacer. Okej. Mhm. A może jakbym sobie poszedł do tego jeziorka. To prawda, <clears throat> woda mnie razi. Ale co z tego? Dobra. To idziemy do jeziorka. Okej, dobra, pobiegnę, nie chcę mi się czekać. Dobra. A nie wydawało mi się, że coś przeskoczyło. Wow, jaki fajny tunel. Po co ja pakuję lornetkę na te, na te wycieczki? No nie wiem, dobra, popływam. <gasps> Mm. Dobra. <gasps> Okej.
W sumie... Nie wiem, może pójdę na jakieś zakupy. Tylko gdzie tutaj może być sklep? Dobra, zapytam się tego pana, gdzie może być sklep najbliższy. Okej. Dzień dobry, proszę pana.
Dzień dobry.
E, gdzie jest jakiś sklep najbliższy?
Eee, trzy kilometry, to znaczy trzy metry stąd, znaczy dwadzieścia metrów stąd jest najbliższy.
Ale gdzie i jak się nazywa?
Nazywa się Muszla Ustowieckiego.
Aha. A gdzie leży?
Obok aut. Sprzedawcy aut.
Mhm. Dobra, a kto, a kto tam w ogóle stoi z sprze...
<coughs> Sorry, kaszle mnie dzisiaj. Tak w sumie to na razie tam zwolnili yy, na chwilę ten sklep, bo yy, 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 bo Kejben i pan sprzedawca, co gotował wczoraj pana Tyroka, yy, to, yy, to są chorzy na koronawirusa.
Aha, czyli nie będzie tam na razie aut?
Nie będzie. Na razie to tam jest tylko sklep.
Dobrze. Bo ja bym chciał coś sobie wykupić.
No to i no to może tam pan pójść.
Okej. Dobra. Ja chyba pojadę. Okej. Dobra. To jedziemy. Okej. Uff. Prawie wpadłem na jakiś dom. Okej. Daj. Chwila. Przecież to jest dom pana Troka. Jak mogłem go nie poznać? Nie, dom pana Troka to jest w Narni. To jest jego sklep. Dobra. A jak stąd zjadę? O, rety. Hmm. Hmm. Jestem silny, więc prowadzę to auto na dół. <gasps> O fuck. Dobra. Okej. Dobra. O, dobra. Auto się tutaj naprawiło, bo jest dziewięćdziesiąt dziewięć, nieważne. <gasps> O kurczę. Nie no, dobra. Okej. Okay. Dobra, wsiadam i jadę do tego sklepu.
Dobra, jedziemy. Winch. O kurde, dobra, dobra. Pyk, czy, pyk, cyk, myk. Pyk, cyk, myk. Okej. Okej. O, rzeczywiście tu nie ma aut. Okej. Okej. No to wysiadamy, okej. Dobra. Tutaj widzę napis skle... sklep. Dobra, sklep. Po co mi tu lornetka? Sklep. Okej, to wchodzę. Puk, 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 puk.
Otwarte.
Dobrze. Aha.
Co?
Eee, czemu tutaj jest... Eee, co tam jest?
Nieważne, tam jest mój tajny projekt.
Mhm. No dobra, a um, co to pan ma tylko jajka, pączki i arbuzy?
Cicho bądź, to, to mega fajny sklep.
Aha. To poproszę arbuza, dwa jajka i pączka.
Nie!
Czemu?
Żartowałem, niech pan weźmie już.
Dobra. Okej. Jajko się rozwaliło.
To niech pan weźmie jeszcze.
Jajko się rozwaliło.
No to jeszcze jedno.
Chwila, bo się wturlało tam. Jajko się rozwaliło.
To niech pan weźmie już to jedno.
Dobra. Okej. Dobra. Dobra, to ja już idę. Kilka minut później, gdy Kirsu musiał taszczyć tego arbuza, jajko i pączka. Dobra, w końcu przyniosłem to. Pff, o kurde, co to było? Nie no, kurde. Pewnie coś tam ktoś zrobił. Ach. No.
Hmm.
Ła, moja dupa, ale boli.
O nie, coś on... Co zrobiłeś? Co tu się stało?
Beczki mi wybuchły.
A to? Gdzie w ogóle jest pański zwierzak i pański ksiądz?
Wyrzuciłem ich do śmietnika.
To kontener, a nie śmietnik. A poza tym, czemu pan wyrzuca człowieka i headcraba do kosza? Jak są martwi, do kontenera, przepraszam. Jak są martwi, to trzeba ich do trumny wsadzić. Do cholery.
A ja zawsze tak robiłem, że... Eee,
Może co?
czekaj pan, skleroza. Eee, o, wyrzucałem martwe zwierzaki i ludzi do kosza.
Boże. Ale to pana zwierzak.
Eee, a, zapomniałem o nim.
To, to niech pan, pan go trzyma. Oj kurde, trzymaj go pan. Na beczkę go pan wsadza. Ach. Ale... Ale tego... Ale tego, proszę pana, to już prędzej niech pan wsadzi, nie wiem, do trumny. A nie tak do kontenera. Czemu je, na niego lina teraz nie działa? O, dobra.
Eee, tam. Kontener, trumna. Co to za różnica?
Taka, że kontener jest otwarty, a trumna zamknięta. Ale dobra, niech już panu będzie, wsadzę go tam. Boże. Może jeszcze powie, że... Może jeszcze powie... E, może ja jeszcze sobie zje tego headcraba, bo czemu nie? Ech, dobra, ale ob... Tego... E, co pan robi?
O co no, jem mojego zwierzaka.
O, mówię, że wykrakałem.
Co wykrakałeś?
Nie słyszał pan? Ale... Nie ma pan już noża, przecież piłę się można skaleczyć, zwłaszcza piłę tarczową.
To nie jest tarczowa.
To jak się niby na nią mówi? Sam nie wiem. Ja na nią tarczowa mówię.
Jak? Ja nie mogę.
Co pan zrobi?
Jezu, dobra, niech pan ma tego headcraba, to piłę. A ja idę zjeść normalny posiłek, czyli normalne jajko i normalne, normalnego pączka i normalnego arbuza. Niech pan trzyma tą piłę. Zaraz peczki wybuchną. Dobra, nie no. Ja uciekam stąd. Ech, dobra, idę wpieprzyć tego melona, jajko i w ogóle, dobra. I pączka. Okej. Zacznę najpierw od tego. Mm. Ale dobra. Dobra. Teraz jajko chyba na twarde jest. Mam, ale pyszne, dobra. O, tu jeszcze jest. O kurde, melon, ale co tam? Ach, ale pycha. Jeszcze dokończę może. To... Dobra, zostawię sobie na potem. Hmm. Dobra, z tego co widzę na zegarku, to jest już mm, osiemnasta dwadzieścia jeden. To może... Dobra, to dokończę sobie to... Nie, dobra, już jestem napchany tym wszystkim. Dobra, wyjdę na pole. Głupie drzwi. Wyjdę na pole, pójdę spać w tym hotelu i po prostu już pojadę. Dobra. Okej. Niech pan usunie tą linę.
Nie umiem.
A ty będziesz cały czas w tym koszu tkwił. Znaczy co? Co się stało? Czemu on latał przez chwilę?
A nie wiem.
Dobra.
A moja głowa, za dużo dzisiaj wypiłem.
Nie, ja jadę teraz. To... Nie, ja się wyprowadzam z tego miasta. Tutaj jest za dużo pijaków. Nie wierzę w to. W mieście Garry's, po pierwsze, sprzedawca aut, Gaben może nie, ale pan Włodzimierz, co się dzieje? No to nie wiem. Zero, to jest... W tym mieście jest dużo pijaków. Chyba jestem jedynym normalnym człowiekiem tutaj. Jeszcze tamten zemdlał, bo... No dobra. Nie wierzę. Fuck, fuck, fuck! Dobra, udało się. Okej. Dobra, tu jest już zaraz mu... Fuck, co, co, czemu ja to zrobiłem? No dobra. Dobra, wjeżdżamy. No, co? Czemu nie mogę tu wjechać? No, ała! Ała! Ech, dobra, wjechałem. Nie! A, nienawidzę tu wjeżdżać. No to muszę sobie jakieś lepsze, lepszy ten wjazd zrobić. No nie wiem. Dobra, po prostu, jako że chodziłem kilka lat na siłownię, to wciągnę to, to auto. Dobra, ale tu już spróbuję sam wjechać. Okej. O, błagam! Aaaa. Dobra. O nie! Aaaa. Dobra, mam to już po dziurki w nosie. Dobra, wchodzę po prostu. O fuck.
Ale to auto jest ciężkie.
Dobra. Co? No dobra. Niosłem nieraz gołymi rękami ciężarówkę. No. Już się wkurzyłem. Wkurzyłem. Dobra, to ja już wchodzę do domu.